Cześć, witajcie z tej strony cytrek.pl, a to kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak zrobić kulki proteinowe z chleba. Dla ryb i łyb. No pierwszą i najważniejszą rzeczą to trzeba miąższ chleba tak właśnie zrobić, do takiej postaci, rozmoczyć. Drugą rzecz to właśnie jest wsypać Bułkę tartą, tak tyle.
Bułką tartą.
Jeszcze do drugiego. A więc tak, tu będzie cynamon i papryka. Taka o. A tutaj będzie wanilia i trochę cynamonu. Jak już wymieszaliśmy bułkę tartą z tym chlebem, trochę cynamonu wsypujemy. Czy tutaj trochę już więcej będzie? No syp się. O tyle. A w tym tak trochę mniej, tyle. Wystarczy. I wsypujemy tak, nie wiem ile papryki.
Słodkiej.
No, słodką. O, tyle wystarczy. O. Teraz wanilię wsypujemy. Jakoś trzeba tu wymieszać, ale będą trochę problemy z tego, co widzę. Wsypujemy sól jeszcze. Tutaj tak samo. Nie. Teraz kleik ryżowy musimy wsypać. <laughs> Trochę za dużo. Dobra, to co było tutaj u mnie, podzieliliśmy na pół. Podzieliliśmy. Po wymieszaniu tutaj dodajemy troszeczkę mąki. Poczekaj, ja tak ręką lepiej posypię sobie trochę, bo będzie za dużo. Ale to jak, ile kto ile chce. Okazało się, że ciasto jest trochę za suche, więc dodamy jeszcze żółtka. Ale lepiej dodać, żeby była lepsza konsystencja. Żółtko już było oddzielone i zmiksowane widelcem. I wlewamy. Tak połowę, bo tutaj wlaliśmy dwa żółtka do jednego. Jedno żółtko mniej więcej. No i gicior. Tak zapakowane właśnie trafiają do lodówki, więc nara. Kurde.
Kulki już po godzinie wyjęte z lodówki i teraz z tych takich kulek większych będziemy takie mniejsze. No tak się ładnie prezentują. Fajne, trochę zimne, bo jeszcze dopiero co wyszły, ale spoko są. Siema. Dobra, kulki już są sklejone i idą na 110 minut do piekarnika. Są ogólnie różne rozmiary, tu są akurat duże, tam są takie małe, na haczyk, tamte są takie średnie, mieszane i tu waniliowe.
Mieszane, waniliowe i cynamonowe.
Nice, nice. Woda się ładnie gotuje i za chwilę tam kuleczki będą. Proteinowe oczywiście. Dodamy kolejną porcję kulek. Niech się gotują, jak wypłyną, to właśnie zabieramy i do piekarnika. Kuleczki już właśnie wychodzą na powierzchnię wody i je za chwilę zabieramy. Kuleczki już są... No dobra, kuleczki już są gotowe i za chwilę pójdą do piekarnika. A zobaczcie na tą babeczkę tutaj. Taką podobną macie w ostatnim odcinku, więc zajrzyjcie. Przepis na nią jest, więc git. I zostawcie lajka. Kuleczki wchodzą na 90 stopni na 110 minut. Siema. Nie upieczcie się XD. Nasze kulki proteinowe właśnie wyciągamy. Tak to właśnie w środku wygląda. Wyszły naprawdę nieźle. No, można na nie już łowić. Musi to ostygnąć i można już zapakować i łowić. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie lajka, subskrypcję, jeśli wam się spodobało. Nie przetestuję wam ich, no bo kwarantanna niestety, ale są, więc no, siema.